Józef Piłsudski. Urodzony piątego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku w Zułowie na Wileńszczyźnie, w rodzinie o tradycjach patriotycznych. Ojciec, Józef Wincenty, urodzony w roku tysiąc osiemset trzydziestym trzecim, zmarły w roku tysiąc dziewięćset drugi, był podczas powstania w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim komisarzem Rządu Narodowego na powiat rosieński. Matka Maria z Billewiczów, urodzona w roku tysiąc osiemset czterdziestym drugim, zmarła w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym, pochodziła ze szlacheckiego rodu herbu Mogiła. Rodzice zawarli związek małżeński po wybuchu powstania styczniowego dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. drugiego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku zmarła ciężko chora od lat Maria Piłsudska. Rok później Józef zdał maturę, najlepsze oceny z historii czwórka i geografii piątka, najsłabsze z języków, z wyjątkiem francuskiego. dwudziestego drugiego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku Józef Piłsudski został aresztowany pod zarzutem udziału w spisku na życie cara, którego autorami byli członkowie frakcji terrorystycznej Narodnej Woli. Piłsudski pomógł zamachowcom, będąc między innymi przewodnikiem po Wilnie jednego z głównych organizatorów zamachu, próbującego zdobyć truciznę niezbędną do zabicia cara Aleksandra trzeciego Romanowa. Inaczej było z Bronisławem, który w całą sprawę zaangażował się o wiele bardziej. Na początku kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku Józef Piłsudski został przewieziony do twierdzy Pietropawłowskiej, a następnie do więzienia śledczego w Petersburgu. Chociaż Józefa ostatecznie potraktowano jako świadka w procesie spiskowców, to jednak został skazany pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku na pięcioletnie zesłanie w głąb Rosji, czyli na Syberię. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Piłsudski ożenił się z Marią z Koplewskich Juszkiewiczową, działaczką P P S, czyli Polskiej Partii Socjalistycznej, nazywaną przez członków partii Piękną Panią. Juszkiewiczowa należała do kościoła ewangelicko-augsburskiego, to też w celu zawarcia małżeństwa Piłsudski zmienił wyznanie. Przeszedł na luteranizm dwudziestego czwartego maja w Łomży, a ślub odbył się piętnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w kościele we wsi Paproć Duża. Rosjanie przetrzymywali go w Cytadeli Warszawskiej. Piłsudski imitował wtedy chorobę psychiczną, dzięki czemu przewieziono go do szpitala dla obłąkanych w Petersburgu. Uciekł stamtąd dzięki pomocy innego działacza P P S w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Gdy w lipcu tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła pierwsza wojna światowa, Piłsudski i jego otoczenie przystąpili do formowania Legionów Polskich mających walczyć o niepodległość Polski u boku armii austro-węgierskiej. Legiony wzięły udział w walkach na terenie Królestwa Polskiego, w Karpatach Wschodnich oraz na Wołyniu.
W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku doprowadził do kryzysu przysięgowego w szeregach dwóch brygad legionowych. Następstwem tego wydarzenia było rozwiązanie tych formacji oraz aresztowanie Piłsudskiego dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Niemcy uwięzili go w twierdzy w Magdeburgu. Na wolność Piłsudski wyszedł jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdy Niemcy zaczęły się pogrążać w rewolucji, a ich klęska w wojnie stawała się pewna. Do Warszawy dotarł dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a następnego dnia Rada Regencyjna przekazała mu dowództwo nad formowanym Wojskiem Polskim. Od dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku pełnił on funkcję tymczasowego naczelnika państwa. Pełnił ją do jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Piłsudski odegrał ważną rolę podczas wojny polsko-sowieckiej tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Był głównym pomysłodawcą i wykonawcą manewru znad rzeki Wieprz w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która doprowadziła do zwycięstwa nad Armią Czerwoną pod Warszawą. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zmarła żona Piłsudskiego. Ożenił się wtedy z Aleksandrą Szczerbińską, z którą pozostawał w faktycznym związku od co najmniej dekady. Doczekali się dwóch córek, Wandy i Jadwigi. Józef Piłsudski jest pochowany w katedrze wawelskiej w Krakowie, ale jego serce jest w Wilnie, tam gdzie jest pochowana również jego matka. Jest tam napis Matka i serce syna. Mimo że jest to na Litwie, to napis ten jest po polsku.